Dzień dobry, moi drodzy, i od razu zapraszam na filmik. Dzisiaj jest wyjątkowo ciepło, także ubieram czapkę, dlatego że słońce po prostu operuje, mimo wszystko słońce operuje podczas zimy też dość ostro i nie chcę się nabawić żadnej jakiejś przykrej, wiecie, czegoś przykrego. Jestem tutaj w takim lokalnym parku, który jest bardzo źle oznakowany z głównej drogi. Mało kto o tym parku wie, ale jest warty zobaczenia. Posłuchajcie szumu tego strumyczka pięknego, którego wam zaraz pokażę tutaj.
Jestem, można powiedzieć, na krawędzi Royal National Park, który jest jednym z tych płuc sydnejskich. Ja to tak nazywam. Wielkie parki, które otaczają Sydney i ten właśnie Royal National Park ja nazywam jednymi wielkimi płucami tego <laughs> sydnejskiego molocha. Tam jest wodospad w dół. On nazywa się Kelly Waterfall. I zobaczcie sobie, jak to fajnie wygląda. Oczywiście mam swoich towarzyszy dzisiaj. Czwórkę chłopaków. Dlatego, że zabieram ich ze sobą, bo mają ten tak zwany school holiday, czyli szkolną przerwę. I także, żeby, jak to się mówi, <laughs> nie siedzieli przy komputerach i przy tych iPadach i psuli oczy, to zabieram ich ze sobą zawsze, jak gdziekolwiek chcę się wybrać. Moi drodzy, to jest ta Australia, którą lubię. Że na opisanie tego, co mnie otacza, słów brakuje. Zobaczcie sobie. Przejdę tutaj tym buszem troszkę. Nie jest to długi ten szlak, ale warty po prostu zobaczenia, warty odwiedzenia. I spróbuję Wam pokazać ten fajny wodospad, o którym mówiłem. Zobaczcie, jaka tu jest gorcz. Nie wiem, czy to tak dobrze będzie widać. Postaram się, ale... No i dzisiaj mamy wspaniały dzień. No tutaj ta nasza młodzież, wiecie, przesiadują przeważnie przy komputerach, przy tych iPadach różnego rodzaju, na telefonach. Mają problem później ze zbijaniem wagi. Dużo młodzieży tutaj jest, jak to się mówi, takich tęgawych. No a ja staram się po prostu tą swoją polską gromadkę Ćwiczyć jak najwięcej. Zobaczcie na tą piękną przyrodę. Tak przeciskam się między barierką, którą zrobiono specjalnie po to, aby chronić ludzi przed tym, aby nie zaglądali tam, wiecie, na tych zboczach, bo łatwo o wypadek. Także piękne, zobaczcie, piękne roślinki, fajna cisza, spokój. No i oczywiście zobaczcie te przepiękne widoki. A tam ocean, co? Pięknie to wygląda. Kontrast między bushem a pięknym oceanem. Zobaczcie tutaj ta roślinność ciekawa. Fajnie to wygląda.
Jojo, how do you eat these?
No, no, you're not eating anything in a bush if you don't know what to eat. We will have to ask aborigines.
Yeah. I believe it.
Także oni są szczęśliwi, że się ruszamy. No i ja przy okazji, wiecie, też lubię się poruszać. To mnie trzyma, jak to się mówi, w takim dobrym shape'ie. No proszę, tutaj następna przeprawa przez rzekę.
What do I do? I don't know what to do.
Super to wygląda.
Bro, you only Where did they go?
To jest właśnie ta moja Australia. Super. No i tutaj co mamy? Muszę skoczyć na skałki. O, o wow, pięknie. <laughs> Także zima, moi drodzy, w Australii jest taka, że jest parę dni dość mocno dokuczających zimnem, a reszta to wygląda jak takie wczesne przedwiośnie. A więc zobaczcie, moi drodzy, jak fajnie to wygląda.
Very close.
If I did that, you'd always traumatized.
Yeah, because he hates. How did Jojo get me this?
Maybe he didn't, maybe.
Oh,
Lord, look at that.
really?
Pięknie. Wiele w życiu nie potrzeba, żeby zobaczyć piękno tego świata. Pięknie to wszystko wygląda. Można by spędzić, wiecie, cały dzień chodzić tak <laughs> po buszu i obserwować, jak nas piękne rzeczy otaczają, których człowiek mało kiedy dostrzega, dlatego że jest zagoniony, zapracowany, a świat potrafi być piękny. O, śpiewające kakatu. Ha. To jest jedna część tej wycieczki, którą dzisiaj sobie robimy. Druga część wycieczki będzie niedaleko od miejscowości, która się nazywa Stanwell Park. Pokażę Wam piękny, piękny widok z góry. Później sobie zjedziemy na plażę i spróbujemy się wspinać na taką górę, gdzie z góry zobaczymy most, który był budowany i stał się wielką atrakcją dla Sydnejczyków. Także no, będzie trochę atrakcji dzisiaj. Podczas szkolnych wakacji, wiecie, jak zabieram swoich wnuków na wędrówkę, to nic innego nie słychać, tylko dziadzia, dziadzia, dziadzia. O, mówię wam, czasami wydaje mi się, że śnie o tym dziadzia, dziadzia. Co chwilę coś zobaczą, dziadzia, dziadzia. No, ale przynajmniej taki excitement jest. Zamiast komputerów to się ruszyć trochę. Także pierwsza część wycieczki została zaliczona. Teraz idziemy do samochodu i pokażę Wam Ten widok, o którym mówiłem, ten widok jest jeden z ładniejszych widoków, jakie można zobaczyć tutaj w okolicach sydnejskich. Także warte zobaczenia. Wow. No, to są, moi drodzy, tak Australijczycy spędzają czas na motorach. Oni to bardzo lubią. Piękne te motory niektóre, co? Super to wygląda. Wow. Cool. Very nice. A więc druga część, moi drodzy. Jest to miejsce odwiedzane przez turystów, dlatego że zaraz wam pokażę dlaczego. Zobaczcie, jak pięknie. Tak wygląda coastline w piękny zimowy poranek. I zobaczcie, jak ocean dzisiaj jest spokojny. Niesamowite. Wyjątkowo spokojny ocean. Takiego oceanu nie widziałem dość dawno. Pięknie. Wygląda jak taka szklanka. Super. To miejsce znane jest także z tego, że tutaj przepływa bardzo duża ilość wielorybów. Także wygląda to groteskowo, wiecie. Fajnie to wygląda, naprawdę. Jak puszczają te fontanny swoje. Pięknie to wygląda. Któregoś dnia może mi się uda złapać taką atmosferę. Coś pięknego. Tamta część należy już do Royal National Park. Także tutaj okolice sydnejskie mają dużo do zaoferowania fajnych i ciekawych rzeczy, naprawdę. No, droga tutaj do tego Royal National Park jest bardzo przyjemna i fajna. Mały park.
I trochę atrakcji. A więc chcę Wam pokazać następną atrakcję, która tutaj jest w tej okolicy. A będzie to most, który był wybudowany i pokażę go Wam z góry, jak on wygląda. A później, jak skończę tutaj, to jak będę przejeżdżał przez ten most, to Wam pokażę, jak się fajnie po nim jedzie. Także idę tutaj po takim wzgórzu, a w dole pięknie widać niebieską smugę, czyli ten przepiękny ocean. Jest jeszcze, moi drodzy, bardzo dużo terenu do zagospodarowania tutaj w Australii. Nawet i wokół Sydney powstaje tysiące nowych osiedli, bo coraz więcej ludzi przybywa i chce mieszkać. No zobaczcie, jakbyście mieli taki domek z takim view tam poza tymi krzaczorami. Pięknie. Taki krajobraz fajny, ciekawy. <laughs> Z góry świat wygląda troszkę inaczej, co? No, dużo latałem, także <laughs> wiem, że świat z góry wygląda całkiem inaczej. Powoli, powoli, wiecie, jak się uporam już ze swoją budową, już będziemy wiedzieli, czego chcemy tak naprawdę. Czy zrobić to jako investment, czy mieszkać. No, jest decyzja do podjęcia. I jak już się to, wiecie, ustatkuje, to wtedy będę częściej wyruszał i zabierał Was na podbijanie Australii. A więc, moi drodzy, wspiąłem się tutaj na górę i zobaczcie, tak wygląda. Jest dość dużo ludzi tutaj wokół mnie, także podejdę troszkę bliżej, to będzie lepsze ujęcie. A wiecie co, żeby uciec od tłumu, to sobie zeszłem troszeczkę niżej i wow, zobaczcie. <laughs> O, pięknie. Wow.
No nie wiem jak wy, ale <laughs> na mnie to robi wrażenie. Wyobraźcie sobie, że przedtem droga szła tutaj przy tych skałach. Tam była stara droga. Ale dlatego, że bardzo często opadały kamienie, to wybudowano właśnie ten nowy most tutaj nad tym oceanem, który stał się miejscem bardzo popularnym. Z innego kąta. Fajnie.
Turn around and go now.
Tutaj biegła stara droga przedtem wzdłuż tych ścian. Super. Piękny dzień dzisiaj, dlatego że jest zima, to to powietrze jest takie krystaliczne, także dokładnie widać to, co chcesz zobaczyć. Super. Wow. No, konstrukcja jest niesamowita. Pięknie to wygląda. Nie dziwię się, że to stało się wielką atrakcją tutaj dla nie tylko turystów, ale i dla samych Sydnejczyków. Ha, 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 ha. Pięknie. Także to była, można powiedzieć, ta druga atrakcja, którą chciałem Wam pokazać. A w tej chwili spróbuję, będę jechał przez ten most, to sfilmuję. Zobaczycie, jak fajnie się jedzie tym mostem. A później skoczymy szybciutko na plażę.
Więc, moi drodzy, wylądowałem w miejscu, które bardzo lubimy, zawsze lubiliśmy. Zobaczcie na przestrzeń tutaj. Jak to wszystko fajnie wygląda. To jest nasze ulubione miejsce, do którego zawsze tutaj sobie przyjeżdżamy, a tam w głębi, o, na dole ocean wygląda wzburzony. Przejdziemy się tam. Ale zanim się przejdziemy tam, w tamtą stronę, to idę coś zjeść. Chłopaki już gotują tam, przygotowują, zobaczcie. Trzeba ich trenować, żeby głupoty się nie trzymały w głowie. To trzeba ich trenować, wiecie. Dyscyplina przede wszystkim. I rozsądek. Jest wietrznie, wiecie. Tutaj na dole wieje. Tam, gdzie byliśmy przed chwilką, było w miarę spokojnie. I co zauważyłem, że dość duże fale tutaj są na dole. Dlaczego ta plaża jest naszą ulubioną plażą? Otóż zobaczcie z tyłu za mną. Tam daleko jest fajny zielony park. Dojście do plaży jest całkiem przyzwoite. Zobaczcie sobie. Jest tutaj trochę cienia. Zaraz wam pokażę. I dlaczego cień jest ważny tutaj na plaży. Zaraz też wam wytłumaczę. Tutaj temperatury podczas lata są bardzo wysokie. Osłona ozonowa jest bardzo słaba tutaj. Także Australijczycy borykają się z tak zwanym rakiem skóry. I powodem właśnie tego jest słońce. Ale ta plaża tutaj ma to do siebie, że możesz przed słońcem się schować. A więc zobaczcie sobie tutaj. Tam te skałki. O, tam jest perfekt miejsce do tego, aby się skryć przed słońcem.
Psy tutaj są dopuszczane do tego, żeby goniły, ale ta strona plaży, tam niestety, ale pieski nie mogą gonić, tylko po tej stronie tutaj. Także tak wygląda tutaj ta plaża, która jest naszą ulubioną plażą. Pięknie to wygląda. <laughs> Żywioł. No, super. No i znalazł się odważny człowiek też. O, wow, jak ludzie uciekają. <laughs> No. Co siódma fala podobno jest większa. Liczysz do 7 i uciekasz. <laughs> Czy wolę plażę od burz? Plażę lubimy między godziną 7 rano a 9. Popołudniem między 5, dajmy na to, a 8. Unikamy plaż podczas dni bardzo gorących, dlatego że no po prostu upał, wiecie, jest dokuczliwy i wolimy spędzić czas rankiem i późnym popołudniem na plaży niż podczas tych godzin takich upalnych. Wiecie co, podczas upalnych dni bardzo przydatne jest to, żeby mieć okulary, wiecie, przyciemnione, dlatego że odblask słońca od piasku może spowodować to, że możesz dostać tak zwaną ślepotę, kurzą ślepotę, jak oni tutaj nazywają. Także może być efekt ujemny na twoje oczy, jeżeli nie będziesz miał protection. No i nie mówiąc oczywiście <laughs> o czapce, bez której ja bym się nie odważył wyjść na takie otwarte przestrzenie, gdzie słońce operuje dość ostro. Także moi drodzy, to jest to, o czym mówiłem. Zobaczcie, nawet piasek jest tutaj mokry, czyli dociera nawet i tutaj ocean. Ale zobaczcie, Kiedy jest lato, ocean jest tak ustatkowany, uspokojony, to tutaj jest pełno miejsca, aby właśnie schronić się przed tym drapieżnym słońcem. Pogoda w lipcu z reguły parę dni jest bardzo zimnych i śnieg pada w górach. Szkoda, że nie widać żadnego wielorybka. Szkoda. Ten dzień to w sumie nie wygląda jak zima. No, ale jesteśmy podczas zimowej pory. Także moi drodzy, czas się pożegnać z wami, chociaż przyznam się wam szczerze, że <laughs> jest tak pięknie, że nie chce mi się żegnać. No ale trudno. Musimy sobie powiedzieć do zobaczenia. Do zobaczenia już za niedługo, dlatego że pokazuję wam, wiecie, tą moją budowę, którą robimy. I za parę dni będę na tej budowie, także pokażę wam następny progres tego budowania. Także trzymajcie się zdrowo na razie. Dziękuję wszystkim tym, którzy komentujecie. Fajnie, fajnie być z wami i przebywać z wami. Fajnie. Dzięki.